Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Stwierdziłem, że skoro mamy koniec tygodnia, bo ten podcast ukaże się w piątek, no to zrobimy sobie ponowny odcinek taki nieco refleksyjny, niekoniecznie związany z głównym wątkiem, jakim są nowoczesne usługi dla biznesu, ale jakby nie było, tematyka, którą tu poruszę, może być inspirująca dla przedstawicieli tego sektora. O czym Wam dzisiaj powiem? Powiem Wam dzisiaj o podcastach, których słucham ja. Czyli nie o tych, które nagrywam, tylko o tych, których słucham, a troszeczkę ich jest. Moja droga z podcastami zaczęła się od tego, że najpierw trochę ich słuchałem. No i mm, wiele przeszło przez moje uszy. Część z nich nadal jest na liście odsłuchiwanych regularnie audycji, a część po jakimś czasie wyeliminowałem z różnych powodów. Część po prostu nie przypadła mi do gustu, część tematyki była zbyt ogólna, część nie do końca odpowiadał mi prowadzący dany odcinek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na chwilę obecną na mojej liście jest dwadzieścia różnych podcastów i z, wszystkie, z wszystkimi tymi podcastami jestem na bieżąco, to znaczy mm, wtedy, kiedy się pokazują kolejne odcinki, to je odsłuchuję i odsłuchuję je też w tempie jeden dwadzieścia pięć albo jeden czterdzieści, czyli w nieco szybszy sposób niż są one nagrane, ale to dlatego, że ja sam mówię szybko i szybciej przyswajam treści, które są mówione w tempie no nieco przyspieszonym, tak to nazwijmy. Także samo odsłuchiwanie idzie mi znacznie szybciej, a do odsłuchiwania na co dzień korzystam z dwóch platform. Jedną z nich są Google Podcast i z tego odsłuchuję najczęściej, natomiast jeżeli podcasty, które mam zasubskrybowane, nie pokazują się regularnie na Google Podcast, a niestety czasami tak się zdarza, że są tam opóźnienia, no to wtedy wykorzystuję platformę Spreakera, czyli tą, na której sam nagrywam moje własne dwa podcasty. Ale okej, no to w takim razie co jest na mojej liście i co rekomenduję osobom, które chciałyby no, dotykać tego samego obszaru wiedzy, z którym ja mam do czynienia też na co dzień. dwadzieścia różnych podcastów, z czego są one w języku polskim, angielskim i hiszpańskim. Słucham ich, tak jak powiedziałem, regularnie, dotyczą one przeróżnych tematów, także wcale nie wszystko jest na jedno kopyto, tylko generalnie jest tam poruszana różna tematyka. A część z tych podcastów jest publikowana bardzo regularnie, czyli mają swój stały cykl, na ogół tygodniowy, więc co tydzień konkretnego dnia o konkretnej godzinie ukazuje się kolejny odcinek, dzięki czemu ja jako słuchacz jestem przyzwyczajony do tego, aby móc swoją chęć odsłuchania poszczególnych odcinków zaspokoić. A część jest bardzo nieregularnie i to czasami w odcinkach nawet wielotygodniowych, a czasami nawet już się zdarzyło wielomiesięcznych. No to okej, no to kto to, co to tak naprawdę za podcasty są? Zacznę od hiszpańskiego. Ja kończyłem hiszpańskojęzyczne liceum Miguela de Cervantesa. Tam się uczyłem hiszpańskiego i od tamtej pory ta, ten język jakoś mocno jest bliski mojemu sercu. Stąd kiedyś słuchałem jednego hiszpańskiego podcastu, a teraz słucham drugiego i ten mi nieco bardziej pasuje. A jest to podcast pod nazwą, hmm, po angielsku The Unlimited Spanish, Habla Espanol. I jest on prowadzony przez pana, który nazywa się Oscar Pejus. I ten pan w bardzo fajny sposób prowadzi tą swoją audycję, gdzie w odcinkach kilkunastominutowych omawia różną tematykę i wszystko mówi w języku hiszpańskim. Niektóre wyrazy tłumaczy na język angielski, ale to po to, żeby słuchacz, który nie jest obyty mocno z językiem hiszpańskim, mógł się osłuchać. Tam już było, jest grubo ponad setkę odcinków nagranych i to, co mi się podobało, to to, że z każdym odcinkiem wchodzi się tak jakby na wyższy poziom komunikacji z tym językiem hiszpańskim, czyli zaczynało się od bardzo prostych lekcji, a potem wchodziło się na kolejne coraz bardziej zaawansowane. Także polecam, jeżeli ktoś z Was uczy się hiszpańskiego albo chce się osłuchiwać z tym językiem, to podcast Oscara Pejusa The Unlimited Spanish Habla Espanol jest dla niego. Potem mamy listę podcastów anglojęzycznych, które mam na swojej liście. Pierwszym są T E D Talks Business. Ostatnio jest trochę tam korka, że tak powiem, czyli nie pojawiły się w ostatnich tygodniach nowe odcinki, natomiast wtedy, kiedy się pojawiały, to muszę przyznać, że nagrania z konferencji TEDowskich z całego świata, które akurat w ramach tego podcastu były pokazywane, były bardzo, bardzo interesujące, a osoby, które je wypowiadały, no to widać, że szkołę życia mają za sobą. Także jeżeli lubicie TEDy, no to T E D Talks Business jest absolutnie must have na, na, na liście podcastów. Kolejnym to już branżowo S S O N, czyli Shared Service and Outsourcing Network. Tutaj jest to audycja prowadzona przez Setha Adlera, bardzo fajny facet, który w swoich audycjach prowadzi wywiady z różnymi osobami, które na ogół są gośćmi, uczestnikami bądź prelegentami konferencji S S O N organizowanych na całym świecie. Kolejnym anglojęzycznym podcastem jest Negotiate Anything i tutaj prowadzi go Kwame Christian. To jest człowiek, który pracuje w amerykańskim Instytucie Negocjacji i ma bardzo ciekawą audycję, w której mówi z jednej strony sam, ale z drugiej strony prowadzi Wywiady z osobami, których, które na co dzień spotykają się z zjawiskiem negocjacji. Także to jest bardzo, bardzo fajna sprawa do odsłuchania dla wszystkich z Was, którzy negocjują cokolwiek, bo tutaj tematyki są przeróżne, od negocjacji policyjnych z terrorystami po negocjacje handlowe, zakupowe i tym podobne. Także jest cały, cały przegląd tematyk związanych z obszarem negocjacji. Kolejny, również anglojęzyczny, prowadzony przez człowieka o polsko brzmiącym nazwisku, czyli Dave'a Stachowiaka. Jest to podcast pod tytułem Coaching for Leaders. Bardzo fajna audycja, pan mówi mega wyraźnie, prowadzi rozmowy z bardzo interesującymi osobami i to jest podcast, który chyba ma najwięcej odcinków, jaki ze wszystkich, które do tej pory odsłuchałem i odsłuchuję. Mianowicie ostatnio pojawił się czterysta czterdziesty trzeci odcinek, a pan nagrywa w cyklach cotygodniowych, także to już ładnych parę lat, kiedy, kiedy ten podcast jest prowadzony. Kolejne to anglojęzyczny, to jest podcast amerykańskiego stowarzyszenia I A O P i pod nazwą I A O P Pulsecast. Ta nazwa Puls wzięła się z tego, że I A O P wydaje taki swój magazyn, czasopismo o nazwie Puls. No i od jakiegoś czasu weszli również na ścieżkę podcastową, gdzie w ramach tych podcastów są prowadzone rozmowy z ekspertami i osobami związanymi ze światem outsourcingu i shared serwisów, głównie ze Stanów Zjednoczonych. Warto posłuchać, audycje trwają około godziny, także nieco dłuższe. No dobra, to przeszliśmy przez te zagraniczne, wchodzimy na polski rynek i tutaj tego troszkę będzie. Nowoczesny lider Sebastiana Drzewieckiego. Sebastian prowadzi swoje audycje w bardzo ciekawy sposób, rozmawia z mega ekspertami, ma za sobą ogromne doświadczenie również własne, menadżerskie i jego audycje absolutnie, jeżeli ktoś jest menadżerem albo interesuje go kwestia zarządzania, prowadzenia zespołów, zarządzania zmianą i tym podobnymi elementami codziennej pracy, no to ten podcast absolutnie należy słuchać. Drugi polski na mojej liście to PropTech Poland Bartosza Dobrowolskiego. Mnie akurat interesuje tematyka nieruchomości, a konkretnie różnych technologii, które w świecie nieruchomości są dostępne i PropTech Poland to jest właśnie podcast, który, który takie teksty i takie treści pokrywa. Kolejny to Rozwój Osobisty Dla Każdego Wojtka Struzika. Tu muszę przyznać, że chyba dzięki Wojtkowi i jego podcastom moja przygoda z polskimi podcastami w ogóle się zaczęła. Wojtek nagrywa swój podcast, ma jeszcze drugi, Ale o tym drugim nie będę mówił, bo jego nie słucham, więc ciężko jest mi się wypowiedzieć. Natomiast ten o rozwoju osobistym dla każdego jest bardzo inspirujący. Powiem szczerze, że nawet osoby, które zaprasza Wojtek do swoich rozmów, to są też podcasterzy, też osoby, które nagrywają swoje audycje i dzięki niemu zacząłem kilku osób słuchać, a dodatkowo część z osób, które były gośćmi w audycjach Wojtka Struzika, były też prelegentami później na konferencjach B S S Tour, które ja w ramach Pro Progressio organizuję. Kolejny podcast to podcast Osmana, Marcina Osmana. To jest crazy facet, bardzo taki otwarty, bardzo trafiający w punkt, mówiący o różnych technikach sprzedażowych, komunikacyjnych. Ten podcast jest totalnie inny niż wszystkie pozostałe, których słucham, ale chłopak mówi ciekawe rzeczy i, i lubię go, lubię go słuchać i, i szczególnie, że Marcin Osman jest również wydawcą oraz reprezentuje na Polskę i stara się wprowadzać na rynek kilka bardzo ciekawych publikacji książkowych. Ja jako miłośnik książek uwielbiam słuchać o nowych publikacjach, które się pojawiają, a potem swoją biblioteczkę uzupełniać. Także podcast Osmana prowadzony przez Marcina Osmana. Następny to Skuteczny Marketing Wojciecha Bizuba. Ten mi się bardzo podoba. Kilkunastominutowe odcinki na temat różnego typu strategii, podejść do marketingu, narzędzi marketingowych i tak dalej, i tak dalej. Także absolutnie dla ludzi, którzy na co dzień zajmują się marketingiem, to Skuteczny Marketing Wojciecha Bizuba jest pozycją wręcz konieczną. Następna audycja to Menedżer Plus Mariusza Chrapko. To są długie audycje, gdzie Mariusz Chrapko bardzo wnikliwie analizuje poszczególne tematy. Na to trzeba poświęcić trochę czasu, żeby taką audycję odsłuchać, ale jak już Mariusz Chrapko zacznie drążyć jakiś temat, no to on jest wyczerpany do samego końca. Także Menedżer Plus dla kadry menedżerskiej moim zdaniem dobry podcast. Kolejny to Dobra Pamięć Macieja Łuczaka. To jest jeden z gości chociażby Wojtka Struzika i tam go ja poznałem za pośrednictwem jednego podcastu. Natomiast Maciej Łuczak uczy technik zapamiętywania, kojarzenia, pracy nad własnym mózgiem. I tutaj od niego z audycji możecie się kilku takich ciekawych, nawet nie kilku, tylko wielu różnych ciekawych rzeczy w tym obszarze dowiedzieć. Zdecydowanie polecam. Kolejna to publikacja to Piotr Bucki i Biznes w I T. Piotr Bucki jest szefem firmy JLabs.
I dzieli się za pośrednictwem swojego podcastu nie tylko informacjami związanymi ze swoją firmą oraz najlepszymi praktykami, które w niej prowadzą biznes do przodu, ale przede wszystkim dzieli się własnymi menedżerskimi doświadczeniami ze świata I T. Bardzo fajnie prowadzony, dobre audycje, warte przesłuchania, niekoniecznie dla ludzi, których interesuje tematyka I T, bo ja stamtąd zbieram dla siebie bardziej dobre rady i porady czysto menedżerskie. Kolejny podcast to Pretty Well Done, jak dobrze zacząć, który prowadzi Karolina Brzuchalska. Karolina jest freelancerem, jest podcasterką, jest autorką dwóch książek, z czego jedna już wyszła, a druga zaraz się pojawi. Natomiast ten podcast Pretty Well Done, jak dobrze zacząć, skończył się na szesnastym odcinku i na razie nie widzę w nim kolejnych, ale to zapewne dlatego, że Karolina uruchomiła swój kolejny podcast, który też słucham na bieżąco, a to już ten drugi jest zatytułowany Co we freelancie piszczy. Tutaj bardzo zwięźle w kilkunastominutowych odcinkach Karolina opowiada o freelancie, o tym, czym sama się zajmuje, o roli wirtualnych asystentek, o współpracy z klientami zewnętrznymi i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo ciekawa audycja prowadzona przez Karolinę Brzuchalską. Kolejną kobietą, której słucham i której audycję uważam za bardzo interesujące, jest Monika Smulewicz i ona z kolei prowadzi podcast H R na szpilkach. Ciekawe rady, porady z obszaru kadrowo-płacowo-księgowo-finansowego. Także tam można się wielu, wielu rzeczy dowiedzieć z obszaru na przykład um, rynku pracy, prawa pracy, kwestii kadrowych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Okej. Ostatnie na mojej liście będą trzy pozycje i to są moje ostatnie odkrycia. Jestem z nich bardzo zadowolony, dlatego że dużo nowego, nowych informacji do mojej głowy jest przez te podcasty pompowanych. I pierwszy to Lider cztery zero, który prowadzi mój dobry przyjaciel Krzysztof Herdzik. Krzysztof wcześniej nagrywał różnego typu webinary, prowadził szkolenia, jest zresztą aktywny, jeśli chodzi o dzielenie się wiedzą, a ostatnio wszedł na drogę podcastową, zrobił cztery odcinki jak do tej pory. Rozwija się z każdym odcinkiem i to muszę Wam powiedzieć, że widzę ewolucję i techniczną, i komunikacyjną, która następuje w jego podcaście. Jeżeli lubicie słuchać o zarządzaniu, o innowacyjnych podejściach do biznesu, o tym w ogóle jak tworzyć innowacje, no to tutaj Krzysztof Herdzik za pośrednictwem Lidera cztery zero wszystkim tym się dzieli.
Przedostatni podcast, o którym Wam dzisiaj powiem, to Strefa podcastu Michała Dobrzańskiego. Tutaj mamy podcast o podcastach, o świecie podcastu, o technologicznym podejściu do podcastowania, ale też i o reklamach i brandingu w podcastach. To jest bardzo ciekawa audycja, gdzie można zobaczyć, w jaki sposób świat podcastu może służyć bądź będzie służył do reklamowania czy, czy pozycjonowania różnego typu brandów. I ostatni na mojej liście Podkasting w Polsce, prowadzony przez Borysa Kozielskiego. Super update o podcastach w Polsce. E, Także tutaj możecie dostać mega informacje o tym, kto podcastuje, na czym podcastuje, co się dzieje na różnego typu platformach e, do podcastingu. E, Oprócz tego Borys prowadzi e, stronę internetową i grupę na Facebooku, do której zachęcam, aby się e, zapisać. Podcasting w Polsce. E, Tam można na bieżąco śledzić ciekawostki ze świata podcastingu, które Wam serdecznie polecam. To jest moja lista. dwadzieścia różnych podcastów. Hiszpańskich, angielskich i polskich i to z nimi spędzam sobie każdą wolną chwilę, a jak jestem na bieżąco, to przerzucam się na audiobooki. Natomiast w podcastach myślę, że jest ogromny potencjał, ogromna wiedza. Co tydzień pojawiają się nowe. Jeżeli chcecie obracać się w tematyce, w której no ja na co dzień mam cokolwiek do powiedzenia i tam, gdzie lokuję swoje zainteresowania, no to skorzystajcie z tej listy. E, oczywiście w opisie do dzisiejszego podcastu Wam wylistuję wszystkie nazwy tych podca- dwudziestu podcastów. Być może dołączycie do subskrybentów e, dla tych osób. Im na pewno będzie miło, a być może dla Ciebie będzie też to wartościowy content, informacja, z którą będziesz w stanie się zapoznać. Na koniec informacja dla przypomnienia, że ja również, jak słyszysz, jestem podcasterem. Ty słuchasz w tej chwili podcastu B S S Bez Tajemnic, natomiast gdybyś chciał posłuchać w języku angielskim o tym, co się dzieje w świecie nowoczesnych usług dla biznesu, to prowadzę jeszcze podcast, który w języku angielskim brzmi Good Morning B S S World! I specjalnie tu podniosłem głos, dlatego że on właśnie jest prowadzony w takim stylu. Tyle na dziś. Mówił do Ciebie Wiktor Doktor, a to był podcast B S S Bez Tajemnic.